Witam wszystkich, z tej strony Auto Komis Osowa. Sprzedamy dzisiaj Opla Insignię z dwa tysiące dwunastego roku. Silnik dwa zero diesel EcoFlex. Sprowadzaliśmy to auto dla klienta osiem lat temu. Właśnie do nas trafiło do sprzedania. Autko technicznie w idealnym stanie, przebieg dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Nic się tutaj panu nie psuło. Także jest w stanie idealnym, bezwypadkowe. No wiadomo, nosi ślady jakieś użytkowania, takie typu gdzieś tutaj jakieś malutkie, o, rdzewka gdzieś tak delikatnie wychodzi, ale auto jest bezwypadkowe, nigdy nie malowane. Tutaj mamy tak zderzaczek. Sprowadzaliśmy to bezwypadkowe i do dzisiaj auto nie miało nic lakierowanego. Środek jest ładny, skórka nie, nie pociachana. Także fotel kierowcy też w idealnym stanie. Silniczek też bardzo ładnie pracuje. Środek tutaj naprawdę ładniutki, zadbany. Nie widać tego przebiegu w ogóle. Zapraszamy do Auto Komis Osowa, Sopocka dziewiętnaście A. Auto sprzedawane z roczną gwarancją techniczną. Cena myślę, że też jest atrakcyjna. Zapraszam, Auto Komis Osowa.